თავისუფლების მოედანი, Liberty Square.
Metro w Gruzji musi być wykopane w bardzo dużej głębokości, ponieważ takie mają warunki geologiczne. Dlatego zjeżdża się bardzo, bardzo głęboko pod ziemię. Zobaczcie sami. No i miasto. Dzisiaj będzie moja ostatnia noc w Gruzji. Właściwie przedostatnia, ale ostatnio nie będę spał, dlatego że mam wylot z Kutaisi o godzinie czwartej. No a do tego czasu mam jeszcze jedną noc przed sobą, więc spotkam się i poznam jakichś nowych ludzi. Już jestem dosyć mocno zmęczony, ponieważ codziennie daję z siebie wszystko, chcę zwiedzać jak najwięcej, spać jak najmniej. W życiu tyle nie piłem, co tutaj. Maksymalnie w Polsce były to dwa dni, trzy dni pod rząd. Natomiast tutaj jest już to dziewiąty dzień pod rząd. Mam ze sobą krówki, którym poczęstuję Polaków, e, Gruzinów.
This is the house, you can have it.
Nice. You can say hello.
Hey, what's up?
Hello to Poland.
Hi, Poland.
Jestem w bardzo ciekawym miejscu. U zbocza góry. Właściwie ur- na urwisku. Zaraz pokażę wam widok, jak to wygląda z drugiej strony. W sensie z naprzeciwka ulicy. Ale bardzo fajne miejsce.
Cała ta sama sama skała z drugiej strony. Tam mniej więcej byłem. Wydaje się to dosyć niebezpieczne, ale tak naprawdę nie było jakiegoś większego zagrożenia. Jestem w ogrodzie botanicznym w pobliżu jednej z apartamentów najbogatszego człowieka. Byłem tutaj wczoraj, ale nie wziąłem ze sobą kamery, dlatego przyszedłem w to miejsce jeszcze dzisiaj, by nagrać to wszystko jeszcze raz. Sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Mm. Sorry. W samym centrum miasta. Zbacza się na kilka kroków i ma się już u podnóża góry pięknie usytuowany ogród botaniczny. Jestem na moście, pode mną wodospad. To wszystko, co znajduje się za moimi plecami, to po prostu prywatna willa. Zaraz przejdę do innego miejsca, z którego ją będzie dużo lepiej widać. Ma on nawet basen, w którym znajduje się rekin. A tutaj można stanąć zaledwie dwa metry od jego rezydencji. Ta kładka tutaj się przesuwa i jeżeli chce, zawsze może po prostu wyjść sobie z domu i prosto trafić do ogrodu botanicznego. Dalsza część ogrodu botanicznego. Na górze most, na którym byłem, a tuż obok wodospad.
Krówki? Dzięki.
<laughs> Spoko.
Skąd jesteś?
E, wiecie, gdzie jest Zgierz?
W Polsce.
No tak, tak, tak. Nie mam siły. Ostatni dzień wyprawy. Jestem w Kutaisi. Teraz się spotkam z jakimś kolegą, którego poznałem tydzień temu. Jak zejdzie ze mnie cała adrenalina po powrocie do Polski, to po prostu będę leżał, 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 leżał.
Poland. Hello, Poland.
So just recording everywhere I go. Ostatnie wyjście, jestem już na lotnisku. <laughs> I rozdaję ostatnią, ostatnia krówka. Last one.
გამარჯობა საქართველო, მადლობა კამფეტისთვის. Bye.
Bye bye, Georgia.
See you in Georgia. Tyle schodów to nie pamiętam, kiedy zrobiłam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie nagrywa pan oczywiście.
Jestem już w Polsce. W Polsce. Właśnie złapałem się na stopa z, ciekawe, bo pilotem z samolotu, w którym leciałem. <laughs> Miałem dużo szczęścia. You can say greetings to Poland in, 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 uh, in Netherlands.
Um, hi iedereen.
Właśnie, właśnie stopem, stopem i w stronę Piotrkowa. Już będzie coraz bliżej Łodzi <laughs> i domu.
I domu, no bliżej domu, dokładnie.
I nareszcie się wyśpię i wytrzeźwieję. <laughs>
Wytrzeźwiejesz. <laughs>
Fajny widok, nigdy wcześniej nie jechałem tak wysoko tirem. Bardzo wszystko fajnie widać z góry.
Zdecydowanie lepiej niż osobówki.